Stacja misyjna Dirima. Tam w dole szkoła podstawowa, ośmioklasowa, a tam w oddali boisko szkolne, dzieci szkolne grające w piłkę nożną. Tu mamy małe spojrzenie na dolinę w Dirimie. A tutaj jest dom parafialny, spojrzenie ze schodów prowadzących do kościoła, kościoła parafialnego. A tutaj jest ten kościół parafialny, spojrzenie z boku, wybudowany w 1954 roku, ostatnio pięknie odnowiony przez poprzedniego proboszcza werbistę z Wietnamu. Tu jest spojrzenie na kościół z przodu, schody do kościoła pięknie ozdobione kwiatami, grotto Matki Bożej przy kościele. Tu mamy spojrzenie na stację z boku, dom parafialny, jacyś tam ludzie się kręcą. Oczywiście codziennie ludzie przychodzą na stację. Tu mamy główny wjazd do szkoły technicznej dla dziewcząt, szkoła prowadzona przez siostry z Indii. Tam u góry jest konwent sióstr, a tam troszkę z boku są budynki szkolne, klasy, budynki gospodarcze. Tu jest spojrzenie na szkołę od środka. A tutaj mamy przepiękny widok na dolinę w Dirimie po mszy porannej.